Siema widzowie, to jest mój najlepszy start na Hunt S M P.
E, usuńcie to.
Dobrze, że mam to nagrane.
E, start serwera.
A!
Ja się Ej, bo Szymonik mnie
Frytek, Frytek, Frytek!
Krzysiu,
bije!
Ej.
Silver, Silver!
A!
Pomóż!
Dobra. Krzysiu, chodź. Krzysiu.
Silver, pomóż, dawaj Szymonik!
Chodź, uciekamy, uciekamy! Chodźcie, Frytek i Johansson, za mną.
Krzysiu, uważaj. Krzy... Ej, chodź, ej, ej,
Ry...
Gdzie wy?
team nasz, chodź, chodźcie. Ej!
No pomóż. Ej, czemu bijesz?
Frytek i Johansson, Frytek i Johansson, chodźcie na max
Co mnie bijesz?
Max trzy!
trzy. Max trzy.
Ma Max trzy, panowie. Tutaj Tulsy i dawaj Szymoniksa.
Rób tulsy. Ale tu jest kamień, to od razu kamień.
No jestem już.
Dobra.
Da, no.
My ogarniamy już kamień.
Łódki, łódki. <laughs> Chłopek!
<laughs>
Ja jak na razie uciekam jak
Ej, uważaj!
Ty, ty mnie ten typ
najdalej od wszystkich.
Uciekaj, uciekaj!
Nie no, jak go odciągniesz, to ja szybko skraftuję tulsy.
Ty możesz go odciągnąć, ja już mam cztery drewna.
Ja
Siema, w tym filmie jakiś random będzie starać się mnie powstrzymać przed zrobieniem toolsów.
też, ja mam już wszystko, mam patyki, wszystko, chłopie. Tylko
Ja, ja jak na razie...
Da, to ja go odciągam, odciągam go.
Ej, a podacie kordy?
Leci za tobą.
Nie, ej, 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 bije mnie ktoś, bije mnie, bije mnie, ej, ej, ratunku, help, help.
Kurczę, prawie skraftowałem, prawie skraftowałem.
Jak mam ci uratować?
Umieram, umieram.
Idę do ciebie, Johansson, Johansson.
Pomóż!
Nie!
Silver, tu jestem, tu jestem. Dobra, dawaj go, dawaj go.
Umarłem.
A i co teraz?
Ej, umarłem. Ej.
Zaraz ci pomożemy.
Umarłem, umarłem.
Uciekaj, uciekaj, Silver,
Tak właśnie zdobyłem swoje pierwsze serce.
uciekaj. Dobra, dobra, let's go, let's go.
Jest. Mam jedno serce plus. Frytek, już ci daj ukośnik kompas i będziesz miał na nas kompas. Musisz ukośnik kompas i Silver Gaming.
A? Nie mogę, bo mnie cały czas ktoś bije. No nie, Stanley i Blue White mnie gonią.
To y, chodź na minus dwieście pięćdziesiąt, min, chodź na minus dwieście pięćdziesiąt na minus dwieście pięćdziesiąt.
Ratunku. Minus dwieście pięćdziesiąt, minus dwieście pięćdziesiąt.
Tak.
Dobra, ale to jest, że nie loguje.
Nie no. Co oni się tak na mnie sfokusowali?
Dobra, dawaj ten, dawaj... Yy...
Sfokusowali się na mnie.
Zaczekaj, zaczekaj na mnie.
No nie.
I, i, dawaj, dawaj, chodź tu, no, chodź tu.
Ja... Ale się
Oni,
Gdzie jesteś?
fokusują.
oni tu są, no dawaj tam.
Johansson, idę.
Ich jest dwóch, dawaj duo, duo. Ja mam jedno serce, ale...
Frytek, musimy cię uratować.
Nie zginął.
No ja ogólnie tracę wszystkie serca, bo mnie cały czas ganiają. Są na mnie
Pan...
Dobra, Frytek, chodź
sfokusowani.
Aha, Stanley ma Snake'a.
Johansson. Dobra, y, Frytek, uciekamy.
Jestem już na tych kordach, ale was tu nie ma.
No jestem za tobą.
Jesteś?
Frytek.
O! No w końcu.
Dobra, jedenaście serc, ale on ma Snake'a. On ma...
Chodź na mnie, y,
Muszę sobie jakieś
Pomóż, pomóż.
ukośnik.
itemki.
Low mam, low mam, low mam.
Uciekaj tam, gdzie uciekałeś.
Ja jestem chyba już tutaj najgorszy na serwerze.
Blow white, no mówię, kurczę, i zginąłem, no.
Nie no.
Chodź, uciekaj tam, gdzie uciekaliśmy. Musimy się ogarnąć.
Dobra.
Nie.
Dobra, on mnie chce...
Uciekaj, uciekaj. Nie ma sprinta.
Ajdź. Umarnąłem.
I pomocy. Ja umrę.
Ja mam pół serca, pomóż, pomóż, ja mam pół serca.
Ja mam dwa.
E, Symonix ma dwa moje serca, więc ma równo dwanaście serc.
Ja mam trzynaście serca, więc nie warto, żebym...
Tak właśnie zginąłem i jeszcze bardziej chciałem się zemścić. Zdobyłem trzy dodatkowe serca i nagle Frytek musiał kończyć.
Best.
Tak, czytam czat. Chodź.
Ale czanki się zblokowały.
No.
Tu może być wioska, musimy
No.
jakoś to mądrze rozegrać.
Później znaleźliśmy spawner i szliśmy do Netheru.
Nas za skórę, bo chłopco nie dość, że spawn killuje.
No.
E,
To, to mi zabrał dużo serc.
Wy też spawn killujecie, wy też spawn killujecie.
no właśnie. No nie, ale nie, Firosik najwięcej spawn killuje.
Tak.
Zobacz, ile on zabił. On zabił.
No, wy nam spawn killowaliście.
Gdzie jesteś, Silver? Tu, dobra.
W nederze tutaj. Nie ma co być w tym...
Gdzie wy jesteście?
W nederze.
Co?
No my tryhardy.
Ej, możemy się jakoś spotkać, nie? Bo, e, bo macie jakieś ity, bo my jesteśmy ogólnie e, kamienni.
Jowanson, wyjdź z tego nederu, nie ma co.
Dobra.
Bo my jesteśmy jakby tacy słabi i chcieliśmy
Silver P V, P V.
No.
też wziąć, y, wiesz co, sojusz z mocniejszymi trochę od nas.
Dobra.
Mhm. Ej, zaczekaj. Jowanson.
Co?
Jowanson.
Ej, y, to jakie kordy?
A nie, dobra, pomyliłem się.
Gdzie się chcecie spotkać?
Co się stało?
Aktualnie na razie się nie chcemy spotkać, ale patrzcie na czat, tyle powiem. Zaraz, zaczekajcie chwilę, muszę tu dojść.
A, nie. <laughs> S A G. Tyle mogę powiedzieć.
To chcecie się spotkać, czy nie?
Może później, później, później.
Na razie chyba nie.
Czy,
Mhm, żeby nas
Ja wiem,
ale czemu nie chcecie teraz?
wyzerować chyba.
dobra, chodźcie, chodźcie na chwilę.
I to jest jeszcze ten mój ulubiony.
Ej!
Oka. Dobra. Tylko jedno, kurczę, szkoda.
Po zlutowaniu bastionu poszliśmy się tradować.
Jeszcze nawet się tego nie spodziewałem.
I oni mogli pójść, szybkie ślady.
Mo- Może jedzonko dropnąć?
Nie, piglin!
Ty.
Złote rzeczy!
Ty, bo oni chyba za nami poszli.
Tak właśnie myślę.
To nie.
My sobie zrobiliśmy sami portal.
Silver, masz drewno?
Mam.
Daj. Oho, dobra, dobra, let's go. Masz strzały?
Mhm, da, masz sześć.
Ej, oni są w fortecy, chyba.
Co? My nie jesteśmy w fortecy.
Widzę niki, widzę niki!
Nas?
O kurde, ej, są tu!
Ej, są!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Ej, chodź! Jowanson, uciekamy!
No chodź!
Ej, ej, nie podej...
Jowanson, oni są tu!
Chodźcie, podjeżdżamy, podjeżdżamy.
Ilu was, ilu was?
<laughs> Haha!
Dawaj, tarcza, tarcza, tarcza!
Lag.
Lag.
Tak.
Lak, no lak. Jem gapa.
Lag.
I lag.
Zeszliśmy się w kewie.
A, super.
Nie!
Super, nie wiem.
Podpalony!
Jest!
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Takie to są lagi, że to jest bez sensu.
Zemsta jest słodka.
I tam się spaliły.
Ej, to
Dobra.
Dobra, nie.
sala?
Ja.
Mam złote jabłko, lag, lag. Ła!
Ja...
Nie wchodzić do netheru, zabudowa obsem. Nie, e, z, e, trzymać tarczę.
Mhm.
Nie dość, że nie dało się zbić tarczy, to jeszcze mój sojusznik zginął.
To jest!
Trzymać tarczę!
Trzymam! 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 Ej, dostaję!
Ej, jak mogę was, ej, jak mogę was uratować?
Silver, ja już...
Nie możesz!
Ja, ja...
Silver, zrobiłeś trapa?
Tak.
tysiąc dwadzieścia dziewięć! Minus trzysta pięćdziesiąt na tysiąc dwadzieścia dziewięć! Przychodź!
Daj kordy, daj kordy, Silver, daj kordy, daj kordy.
Ja się ulatniam, bo nie da się ich uderzyć. Zacznij nagrywanie. Nie wiem, ale nas wzięli, za to zginął. Zginął. Tak zginął, że to szok, oni się nawet tego nie spodziewają. No podpal się!
Co się stało?
No mówię, że zginął za to, co zrobili.
Ale oni nie mieli żadnych setów, nie?
Nie. A oni są dalej w tym moim portal trapie?
Wątpię. Nie no, nie.
Ale wiesz, że oni nie mieli jak zniszczyć. Co nie?
Ja tylko słyszę króliki, które są obok mnie. I to jest taki zawał co chwilę.
Nie rozumiem.
Później Jowanson pokazał mi kordy cave'a, do którego się udałem.
To ja już idę, już jestem blisko.
Tak.
Masz taki gigantyczny cave jakby?
Mhm. Tak.
Już możesz tam powoli schodzić, ale czekaj, bo
Cinka była?
ja skórę ogarniam.
Dobra.
Później wykopaliśmy sety i poszliśmy się tradować. Walka niestety się nie nagrała, ale wygraliśmy, zabiliśmy wszystkich dwóch, jeden zabił żabę.
Ale my... Dobra, ej, to jutro się spotkajmy, jutro.
Nie no, no to teraz, no to, no dobra, jutro chcesz?
Nie, jutro, jutro, jutro. Muszę kończyć, elo.
Dobra. Ej, ten Blue się zalogował.
Co?
A po co chcecie bić?
O, Blue White siema, czekaj, czekajcie, no, a ja nie chcę się tego.
Nie, ale nie, ja chcę ci dać itemy. Teraz akurat chcę ci dać itemy, chodź.
Nie będziesz bił?
Obiecuję, że cię nie... Obiecuję, obiecuję teraz. Co chciałbyś dostać? Mogę ci dać szesnaście chlebka na zgodę.
Nie, nie, ja chlebek mam, ale jeśli chcę, no to...
Dobra, ja idę. Dobra, ja idę.
Na zgodę, na zgodę. Proszę.
Dziękuję. A ja mogę... Ej, nie bij!
Nie, no Jowanson!
No i...
A, że ty bejtowałeś!
Nie bejtowałem! Chciałam mu dać chlebek na zgodę.
Ty się nie... A, to
Tak właśnie zaczęła się moja przygoda z Hunt S M P.